Witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie postaram się odpowiedzieć na pytanie, co mężczyzna, o którym myślisz, lubi w tobie oraz co mu w tobie przeszkadza. Dlatego dzisiejsze czytanie skierowane jest do wszystkich pań. Na stole leżą trzy talie kart, wcześniej już przeze mnie potasowane. Każda talia to osobna grupa, grupa numer 1, grupa numer 2 oraz grupa numer 3. W tej chwili popatrzcie sobie na te karty, zastanówcie się, która z talii do Was bardziej przemawia, która z Wami rezonuje. Ja Wam dam chwilę na wybór. Odkładam na razie na bok talię numer 3 oraz talię numer 2 i przechodzę do czytania dla grupy numer 1. Co mężczyzna, o którym myślisz, lubi w tobie? Siódemka kielichów, paź mieczy i koło fortuny. I co mu w tobie przeszkadza? Piątka buław, paź buław i szóstka monet. Jesteś osobą obdarzona wielką wyobraźnią. Myślę, że oczytaną, z którą można dyskutować na wiele różnych tematów, więc to mu w jakiś sposób imponuje. Poza tym myślę, że lubisz snuć długie opowieści na jakieś tematy i z przyjemnością się ciebie słucha. Myślę też, że odpowiada mu to, że jesteś osobą ruchliwą, gadatliwą, radosną.
Myślę też, że jesteś taką szczęściarą i to mu się też podoba, że masz farta we wszystkim, czego się nie dotkniesz, to ci się udaje. A czego w tobie nie lubi? Myślę, że jesteś chodzącym chaosem, to znaczy dość szybko wpadasz w złość, latasz wtedy jak huragan, by na końcu się uspokoić w końcu. W każdym bądź razie jesteś osobą kłótliwą <clears throat> i tego nie lubi. Być może zdarza ci się też podejmować pochopne decyzje i to jest w jakiś sposób dla niego drażniące. Możesz mieć skłonności do plotkowania i to też może mu się nie podobać. Poza tym mam wrażenie, że jesteś osobą, która nie do końca lubi pomagać innym ludziom. Być może lubisz od innych coś brać, nie do końca dając coś w zamian. Nie mówię tutaj o przedmiotach, pieniądzach i tak dalej. Może tu chodzić na przykład o aspekt bardziej energetyczny. Czyli dajmy na to, on ci daje jakieś więcej uczuć, a ty niekoniecznie się tym odwdzięczasz. Na tej zasadzie. Dobrze, dziękuję bardzo grupie numer 1. I teraz grupa numer 2. Przełożę karty. Więc co ten mężczyzna, o którym myślisz, lubi w tobie? Zmartwychwstanie, śmierć i szóstka monet. Oraz co mu w tobie przeszkadza, czego niekoniecznie lubi. Szóstka mieczy, <clears throat> paź buław i słońce.
Mężczyźnie, o którym myślisz, podoba się w tobie to, że jesteś wierna jakimś swoim ideałom, spełniasz jakąś misję życiową. Mam wrażenie, że tu chodzi o pomaganie innym w jakiś sposób. Być może jakoś charytatywnie działasz. Na pewno też jesteś osobą bardzo empatyczną i jeśli ktoś przyjdzie do ciebie po pomoc, to zawsze wyciągniesz do niego pomocną dłoń. Jesteś też dobrą przyjaciółką, która zawsze służy pomocą. Myślę też, że jesteś osobą silną psychicznie i to też mu się bardzo podoba. Prawdopodobnie po wielu różnych przejściach, więc i z jakąś mądrością życiową. Więc pewnie niejednokrotnie służysz mu radą. Co mu się w tobie nie podoba? Myślę, że poprzez tą taką dojrzałość życiową możesz być troszkę zbyt pewna siebie, co czasem nie do końca dobrze zostaje odebrane i jemu też nie do końca się to może podobać. Po drugie, być może czasem podejmujesz trochę zbyt pochopne decyzje. Jesteś trochę w gorącej wodzie kąpana i to też nie jest na plus. Może być też tak, że z jakichś względów pod względem emocjonalnym bywasz nieco odległa. Czasem może nie do końca dostępna, co też może powodować, że nie jestem zachwycona. Tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo grupie numer 2. I teraz grupa numer 3. Karty były już potasowane. Ok, przełożymy.
Dobrze, i co mężczyzna, o którym myślisz, lubi w tobie? Rydwan, król buław, ósemka miecza. I co mu w tobie przeszkadza, czego w tobie nie lubi? Królowa mieczy, szóstka monet oraz gwiazda. Myślę, że jesteś osobą, która działa z dużym rozmachem. Jest ciebie wszędzie pełno, jesteś bardzo aktywna, lubisz ruch, nie lubisz stać w miejscu. Pewnie lubisz też aktywnie spędzać czas. Masz wiele zainteresowań i to bardzo ten mężczyzna w tobie ceni. Myślę, że stawiasz na samorealizację, rozwój osobisty. Nie lubisz stać w miejscu. I ta energia aż od ciebie bije i to na pewno ta osoba bardzo lubi. Jeśli chodzi o to, co mu się w tobie nie podoba, może być tak, że jesteś osobą zazdrosną, nieufną, wymagającą. Poza tym przez tą nieufność być może nie do końca potrafisz pomagać <clears throat> drugiej osobie. Myślę też, że może mu się w tobie nie podobać, że dość duży nacisk stawiasz na wygląd, że może zbyt przesadnie dbasz o swój wygląd lub oceniasz ludzi po wyglądzie. To też może mu w jakiś sposób nie odpowiadać. Wracając jeszcze do tego, co mu się w tobie podoba, to myślę, że wszystko, co w życiu osiągnęłaś, zawdzięczasz tylko i wyłącznie sobie i to właśnie również w tobie bardzo ceni.
Oraz możesz być także osobą, która <clears throat> uparcie dąży do obranego przez siebie celu. Niestraszne są jej porażki, bo dąży do tego, do czego chcę dojść, do tego wcześniej obranego celu. Dobrze, dziękuję ślicznie. Grupie numer 3. Bardzo proszę o subskrypcję, o łapki w górę, o komentarze, jeśli Wam się podobało. Życzę Wam wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że do zobaczenia.